Ostatnio polecałam Wam grę z mitologii egipskiej, to dziś pora sprawdzić, co słychać na Olimpie. Cyklady to strategiczna gra planszowa przeznaczona od 2 do 5 osób, w której będziemy wcielać się w mężnych wojowników dążących do utworzenia dwóch metropolii. Podczas rozgrywki będziemy walczyć o przychylność bogów na drodze licytacji. Pieniądze do licytacji będziemy pozyskiwać ze złotych rogów. Po opłaceniu poszczególnych bóstw będziemy rozpatrywać swoje tury. Każdy z bogów będzie przynosił nam poszczególne profity. Posejdon statki oraz budynek, Atena uczonych oraz budynek, Ares możliwość rekrutowania wojska oraz budynek, Zeus filozofów oraz budynek, a Apollo będzie nam pozwalał zarabiać pieniądze. Oprócz akcji bogów będziemy również przywoływać potwory. Niektóre w formie figurek, a inne bez, ale z efektem natychmiastowym. No dobra, ale co z tymi metropoliami? Możemy je pozyskać, wymieniając czterech uczonych, wymieniając cztery różne budynki, które są pod naszymi rządami, oraz przejmując wyspę z metropolią należącą do naszego przeciwnika. Grę wygrywa osoba, która jako pierwsza zdobędzie dwie metropolie i utrzyma je.